Jasnowidzki, medium, anteny wszechświata, ale jeszcze nie rozumieją tego daru, nie potrafią nim zarządzać, wyrządzają sobie krzywdę. Jest sobie zabytkowe miasto, tramwaje wyją. Children wesołe, grzechotki grzechoczą, reklamy jarają się jak choinki na sterydach, gdzieś słychać spontaniczny rechot braci studenckiej i ich wciąż dziecinną pierdolingwę. Ktoś kręci na plecach breakdance, mieszkańcy i turyści klaszczą, a jednak w tym samym czasie ktoś czuje się jak koc z pralni, którego nikt nigdy nie odebrał. Bulwiaste powietrze, splin, spocone ściany bloków. I w tym betonowym kabarecie dzieje się abstrakcja, neurastenia. Na ławkach poprzysiadały kobiety. Siedzą, ich oczy nie błyszczą, ramiona opadły jak reklamówki po tanich zakupach. Dłonie zimne, oczy zgaszone, suchy płaszcz, sucha dusza, sucha studnia. Wyschnięte Bridgets, jakby ktoś odessał z nich energię. Empatki absolut, bankomatki z pustym kontem, pokrowce na dawne laski. Jasnowidzki, medium, anteny wszechświata, ale jeszcze nie rozumieją tego daru, nawet go nie rozpoznają, nie potrafią nim zarządzać, wyrządzają sobie krzywdę. Żyły na emocjach chłopaków, mężów, matek, dzieci, psów, obcych, smutnych kobiet w tramwajach, ba, całego plemienia ziemian. Czuły ból sąsiadki, co popija etanol w kawalerce, płakały łzami kota z Indonezji, którego nigdy nie zobaczą. Rozdawały energię Januszom, facetom, którzy nie odpłacili się nawet niezapominajką. A co tu mówić o minecie? Ba, Januszy ta energia drażniła. Była dla nich jak przepalona kawa. Wypluli i se poszli. I tak krok po kroku wyssały się same do baterii z pojemnika na te zużyte. Teraz siedzą na skwerach jak porzucone meble z Ikea. Porzucone, zostawione, przezroczyste, zbędne, zamulone w krajobrazie. To ty za chwilę, jeśli nic nie zmienisz. Za chwilę twoje ciało będzie tylko małą architekturą w krajobrazie miasta. Nieważną, bo te laski czują absolutnie wszystko. Ich nerwy to kabel H D M I podpięty do całego świata. Wkurw szefa, płacz dziecka z wiadomości, smutek obcej laski z tramwaju. Czują, co może czuć pies zupełnie obcy, potraktowany kijowo słabo przez kogoś w Olkuszu. To są empatki absolutne. Mogą błyszczeć, świecić. Do tego zostały stworzone. Mają moc absolutną. Czytają ludzi bez słów. Rozczytują. Czują ich emocje szybciej niż oni sami. Jasnowidzki, medium, anteny wszechświata. Wyrządzają sobie krzywdę, robiąc za atlaski świata.
Antena to nie jest atlaska. Wiecie, od tego atlasa coś bigał. Nie wierzą, że ktoś mógłby je kochać, wybrać, gdyby nie wzięły na plecy całego bólu wszechświata. Mgła spada na miasto jak plet z biedry. Dzieci się śmieją. Czarny kot przebiegł drogę kobiecie. Jest ich coraz więcej. Jasnowicki, suche płaszcze, puste ciała, puste, wydrenowane z kasy kieszenie. Własna energia to jest własna waluta. Nie zapominaj. Absolutne bankomatki z pustymi zasobami. Ich waluta, ich własna energia była, ale się zbyła. Dawno wydana. Rozdając na lewo i prawo własne zasoby życiowe, w końcu opróżniły się, są puste. Baterie się wyczerpały. Ale wiesz, co jest w tym najbardziej perwersyjne? Nikt nawet tego nie zauważa. Ich dar, ich poświęcenie, ich łzy o trzeciej nad ranem yy, nikogo nie uratowały. Ani świata, ani kota, ani Janusza na sofie. Do tego tamci nawet ich energii nie znosili. Odpychała ich. Opowiadałam kiedyś o zasadzie ramy. Jak wychodzisz z własnej ramy, to nie ma cię we własnej ramie. Jesteś na zewnątrz, a to się ludziom nie podoba. Empatki absolutne włóczą się po ulicach miast, snują się po bezdrożach wsi, nawet nie śmiejąc nikogo prosić o zwrot swojej własności. Ale kim ja właściwie jestem? Nazywam się Pepsi Eliot, szefowa elitarnego oddziału sierżanta Eliota, inkubatora startupów dla Bridgets. Wjeżdżam tu jak papesa manifestacji, sułtanka przepływów i cesarzowa hakowania Matrixu. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że potrafię cię przeprowadzić przez ciemny tunel pod tytułem Jestem pusta w suchym płaszczu do światła pod tytułem Jestem empatką absolut i płynę. I robię to w swoim stylu, bez lukru, bez motywacyjnych naklejek na lodówce. Moje trzy razy P to nie slogan, to tryb bojowy. P, jak pokazuję ci kroki, ale nie będę twoją niańką. Sama musisz zrobić ruch. P, pilnuję cię, bo mam radar jak sierżant. Rozliczam, kiedy uciekasz w, w wymówki, ale też łapię i podtrzymuję, kiedy naprawdę potrzebujesz wsparcia. I w końcu trzecie P, popycham cię do odwagi, żebyś przeszła z etapu marzę do etapu robię i widzę efekty. Także ten, już wal w dzwona, wbij suba, wiesz co robić i ruszamy z tym koksem. Mam teraz do ciebie pytanko. Nie masz tego dość? Tej biedy energetycznej? Żeby jeszcze to, co robisz, działało, ale nie działa. Wszyscy niezadowoleni. Naprawdę nie chcesz skorzystać sama z tej niesamowitej mocy energetycznej, jaką posiada empatka? Empatka absolut to bogini, Jasnowidzka, wszechczująca, medium, antena wszechświata, nie atlaska. Wszechświat nie potrzebuje atlasek. Wszechświat daj radę. Masz dar, dlaczego z niego nie korzystasz?
Nie chcesz tworzyć własnych przepływów energetycznych, transformować własnej waluty, jaką jest energia, przepływy finansowe? Energia nigdy nie ginie. Przekształcać energię jedną w drugą, potencjalną w kinetyczną i odwrotnie, zamiast rozdawać ją bezpowrotnie każdemu. Chcesz sunąć przez miasto, czeszcząc na każdym zawiasie, w suchym płaszczu obudowie, jak pusty dystrybutor paliwa? Empatka nie filtruje, nie ma wbudowanej tarczy ochronnej. Ba, Bridget uważa, że wyznaczanie granic mogłoby być źle odebrane, zarówno na sofie, jak i na mieście, źle widziane, więc nie wyznacza żadnych granic, bo może zostałaby ukarana niewybraniem jej, niekochaniem jej. Każdy ból, każdy lęk, każda zaistniała rozpacz w kosmosie przelewa się przez jej system nerwowy. I nikt jej o to nie prosi. Nikt nie chce tego poświęcenia. Jej dar wręcz odpycha. Wrażliwość drażni. Jej święta obecność męczy i wkurwia. Laska dystrybutor ze wstrzymanymi dostawami energii. Chcesz przeciec do zera? Znasz to uczucie, prawda? Budzik dzwoni, ale ty już jesteś zmęczona. Zanim wstaniesz z łóżka, patrzysz w lustro i widzisz twarz, która gaśnie. Jeszcze nie wrak, ale już nie ktoś z ogniem w oczach. I wiesz, co jest najgorsze? To nie przyszłość, to nie ostrzeżenie. To już się dzieje. Zhakujmy razem ten Matrix. My Jasnowicki, my empatki. A teraz usiądź z herbatą matcha Disease Bio, ma się rozumieć? Bo będzie grubo. Oto historia przypadku. Znasz to uczucie? Bo ja znam. Z wierzchu ogarniasz życie jak boska. Przepływy finansowe są, domy coraz piękniejsze są, maraton przebiegnięty, ciało rzeźbione jest. Poranki, cztery szklanki. To już jest śniadanie, ale wcześniej cztery szklanki, bo jestem po treningu biegaczym. Kawka arabika bezkofeinowa. Czyli to lecimy. Pieprz, four greens, kwas askorbinowy, chlorek magnezu. Ja nie daję teraz jabłczanu. Tyle kolagen tip i dodam brokułów. Mhm.
Zostaje przeze mnie spożyte. I bieganie, lodowaty prysznic, poszczenie jak zakonnica w luksusowym spa. Jest. Mentoring kwitnie, laski piszą cudowny feedback, że odmieniłam ich życie. Feedbacki, lajki, uznanie. Arizona? Mogłabym wsiąść w samolot, niekoniecznie ściśnięta jak sardynka, następnie śmigać czerwonym jeepem po Wielkim Kanionie. Wcześniej zahaczając o czerwone góry skaliste, rzut beretem od Sedony, mekki transcendentnych sierściuchów. Instagram, full color, życie jak z folderu. Ale wieczorem, wieczorem przychodziła ona, pustka. Taki betonowy lej po bombie w środku klatki piersiowej, w splocie słonecznym. Ciało póki co zdrowe, ale pole energetyczne już przeciekało jak Titanic. Tak, ten Titanic, co też był luksusowym statkiem. I co z tego, skoro poszedł na dno? Myślałam, ile jeszcze mogę przeciekać, co jeszcze musi się stać, żebym już rozpuściła się w mule. I wtedy zdarzyły się dwie rzeczy, całkiem różne, ale były tą przysłowiową kroplą pojebstwa, które przeciążyło szale. Przełom na Missouri. Tytuł tego podrozdziału wybrałam nieprzypadkowo. Przełomy Missouri to pierwszy nietypowy western, a przecież wiesz, że jestem westernistką, który podważa klasyczne schematy moralne. Bohaterem nie jest szeryf, tylko outsider, złodziej koni, grał go Jack Nicholson. Natomiast ustanowienie porządku okazuje się brutalnym nadużyciem przemocy ze strony systemu. I tu po drugiej stronie łowca nagród Marlon Brando. A więc to nie klasyczna opowieść o odwadze i honorze dla uśpionych empatek, to bardziej zimna refleksja nad siłą kasy, brutalizmem i końcem romantycznych idei na Dzikim Zachodzie. Więc tytuł idealny. Pierwszy punkt przełomowy na Missouri? Były dwa. Wystarczyło. Rozpadł się związek. Koniec zakomunikowany kartką M trzy przylepioną do lodówki. Zamiast rozpaczy, wściekłości, czułam jego lęk, jego smutek, jego obawy, jego ból. Absurd. Ja porzucona, a cierpiałam w jego imieniu. Tego, który mnie zmiótł z powierzchni. Bo tak działa empatka absolut. Czuję swoje, ale nade wszystko cudze. Jakbyś miała wbudowane Wi-Fi do każdej cudzej traumy, do każdej cudzej trucizny. To był jeden punkt przełomowy. Dał mi bardzo dużo do myślenia. Drugi punkt przełomowy to była kara za scrollowanie, dlatego tak bardzo was od tego odciągam już od dawna. Tę pierwszą historię opisałam w mojej książce Biegam, bo muszę, trochę bardziej. Drugi punkt przełomowy, kara za scrollowanie. Małe dzieci, małe zwierzątka. Empatki lubią rzucić gałką, lubią zgrzeszyć. I wtedy przypadkiem obejrzałam tę scenę. Dziewczynka z rzadkimi włosami, lat trzy, wraca ze szpitala i biegnie, biegnie korytarzem domowym w objęcia swojego brata, circa jedenaście lat.
Ten brat ją tak bardzo mocno przytula i zasłania sobie oczy. Ta dziewczynka tego nie widzi. No i w tym momencie moje serce miało się rozpaść na pół. Co najmniej dwa dni wyjęte z życiorysu. I to był punkt zwrotny. Wtedy nagle pojęłam. Każdy tutaj zalogował się w swojej sprawie. Każdy musi przeżyć własne emocje i wykorzystać to własne doświadczenie do własnej ewolucji. I nie może być tak, że ich smutek staje się twoim smutkiem. Ich lęk staje się twoim lękiem. Ich lęk staje się twoim paraliżem. Ich gniew, ty, ty się wkurwiasz. Ich imieniu, ich bezradność twoją bezradnością. To nikomu nie pomaga, a ciebie pogrąża. Trzeba przeżyć swoją emocję, swoją własną emocję. Nie zamiatać pod dywan, nie spłaszczać. W sytuacjach klinicznych wiadomo, że psychotropy, lekarze to jest co innego. O tym dzisiaj nie, nie rozmawiamy. W ogóle nie rozmawiamy o tym. To nikomu nie pomaga, a ciebie pogrąża. To nie jest żadna twoja boska misja. Każdy musi przeżyć własne emocje i przepalić je w ogniu własnej ewolucji. I przez te lata to wszystko się zbierało. Widziałam to w sobie. Coraz więcej osób przychodziło z tym samym problemem, zrozpaczone sytuacją na Ukrainie, sytuacją, strachem, lękiem o dzieci, nieustającym życiem, emocjami innych. Strachy bardziej uzasadnione i zupełnie nieuzasadnione. Opróżnione, poświęcające się, ciągle odpychane, spychane. Żadnego zasilania zwrotnego. I to nie jest niczyja wina. To one działały na ślepo, bez zrozumienia. Dlatego powstał mój warsztat. To już od dawna planowałam. Kiedyś z gniewu, kiedyś z pustki. Z decyzji, że nie chcę być Titanikiem, co wygląda luksusowo, ale w środku tonie. Co z tobą? Nie musisz czekać lat, żeby skończyć jak te kobiety wraki. Płaczące, samotne, nierozumiejące, że zawsze były ze sobą. Tylko jak się całkowicie opróżnisz, jesteś sucha, sucha jak okruszek, to myślisz, że to jest coś bardzo złego. Sam, sama się zżarłaś. To było samo zjadające się działanie, bo ci ludzie nie chcieli jeść. Nie mogłaś nikomu pomóc, bo z pustego i Salomon nie naleje. To są takie oczywistości. Wraki, kobiety wraki, które widzisz porozrzucane w nieładzie, na ławkach, na skwerach, w domach, na korytarzach, na klęczkach, bez energii, bez osobistych marzeń, bez bycia w przyszłości, cały czas w cudzej przeszłości, ewentualnie we własnej. Z wielkim pragnieniem: kochajcie mnie, kochajcie mnie, wybierzcie mnie, wybierzcie mnie. Ja, ja, bez życia w oczach. Ty już tam idziesz, krok po kroku, dzień po dniu. I jeśli nic z tym nie zrobisz, będziesz zalegać jak porzucony mebel. Mała architektura w krajobrazie miasta. Nadchodzi pies i się zesika. Jeszcze żywa, ale już nieobecna. Mała architekturka, o którą nikt nie dba. I wtedy zapaliła mi się żarówa w czole. Nie w stylu, że anioł dotknął mojej głowy. Coś bardziej takiego, jakby ktoś wreszcie Wymienił wypaloną żarówkę. Nagle zrozumiałam, że mogę świecić na różowo, na biało, na niebiesko, na zielono, nie tylko na czerwono. Dajcie mi przetrwać. Mam wszystko, ale nie mam siebie. Jakbym sobie wymieniła żarówkę w głowie, tak się, wiecie, w piwnicy nagle zapala światło. Ba, w krypcie. Kisiłam się tam latami. Taka byłam. Pomimo tego, że w ogóle nie przebudzona. Już wtedy zrozumiałam, że to nie jest okej, że coś się dzieje nie tak, że nie mogłam się tutaj zalogować po takie coś, po taki erzac, surogat życia. Pomimo tych wszystkich rzeczy na zewnątrz uznawanych za sukces. Twoja energia nie jest dobroczynnością dla świata. Twoja energia to twoja waluta. Z czasem wszystkie empatki, jeżeli się nie skumają, kim są i jaka jest ich tutaj rola, robią się biedne, również na koncie. Są biedne, rozdają wszystko do imentu. Rozdają wszystko jak darmowe krówki w biedrze. Krówki. A efekt, jak to w ogóle wygląda w życiu? On na sofie fochnięty, a ty drżysz, ty się martwisz, ty już toniesz. Obca kobieta w tramwaju płacze, to byś już wszystko przypomniał, to już rozpad. Już ją chcesz pocieszać, nosić na rękach. Reportaż o głodnych dzieciach, ty północy w agonii. Kot w Indonezji ma katar, ty masz wstrząs sejsmiczny w sercu. Halo, to nie jest empatia. To jest energetyczne bankructwo. Ale uważka, to da się zhakować. Energia nigdy nie ginie. Można ją przekształcać. Możesz nauczyć się zamieniać smutek w paliwo, gniew w działanie, a własną energię tak, kasę na koncie, w walutę. A teraz najlepsze, w paliwo dla twojego vibe'a, działanie we własnej orce w ciszy, własną energię jako walutę na własnym koncie. I teraz dopiero świadoma swojej mocy możesz dzielić się z innymi, jeśli masz taką ochotę. I z sobą oczywiście, bo jesteś pełna, pełna jesteś. Tylko introwertycznie pełna Bridget może podzielić się z kim chce ekstrawertycznie, lekko, lewą nogą do lusterka. Nie musisz i nie możesz być dystrybutorem darmowego paliwa dla całego miasta, jeśli chcesz wejść we własną moc. Do czego zostałaś powołana, empatko, absolutko. Możesz być elektrownią atomową, kwantową, cudem kwantowym, która zasila siebie i tylko tych, których naprawdę wybierzesz. Ale zarządzanie osobistą energią można zmienić w ciągu yy, tygodnia. Siedem dni wystarczy, żebyś zrozumiała, żeby przestał cię boleć brzuch, żeby wypełnić tę pustkę, żebyś wróciła do siebie, żebyś przebudziła się z letargu i właśnie pobyła bardzo obfitej sobie. I rozpoczęła właśnie obfity, twórczy taniec. Taniec wysokoenergetyczny zasilany własną mocą. To są przenośnie, ale chcę, żebyś bardziej to zrozumiała. To jest kinetyka, potencjał i znowu kinetyka i znowu potencjał. W W tobie. To jest nie do podjebania historia. Zdejmując własną energię z innych, nie okażesz się niekulturalna, niemiła, chamska. Nie okażesz się tą złą. Wręcz przeciwnie, bo to jest wielki antykarmiczny gest. To zawsze była twoja energia, której nikt inny naprawdę nie potrzebował. Nie chciał i wręcz odpychała ludzi od ciebie. Można pomagać i wspierać cały świat, nie ogałacając się jednocześnie z energii życiowej. Cudze emocje pojawiają się jako nauka ewolucyjna dla tych ludzi. Ty masz własne emocje do zrozumienia, wykorzystanie ich do wzrastania i przetransformowania ich w obfitość na każdym polu twojego działania. Konstans. Nie, że tylko do pewnego momentu i skok ze skały. Możesz się dzielić z innymi do woli, ale wcześniej musisz być pełna, mieć z czego dawać. Nauczysz się dbać o sprawiedliwy przepływ i transformację energii w satysfakcjonujący związek, relacje, relacje romantyczne, relacje zawodowe, czyli pracę, pieniądze, domostwo, rodzinę. Miasto oblepione srebrną mgłą. Dzieci się śmieją, chłopaki oglądają, stukają obcasy. Idzie, kroczy empatka absolut, właściwie płynie. Głowa wysoko, oko błyszczące, dżinsy Acne Studios, modnie sprane, półuśmiech Giocondy, wielowymiarowa istota, podróżniczka kwantowa w czasie i przestrzeni. Ona, one, jedna, druga, setna. Miasto budzi się do życia. Homeostaza, równowaga. Siedem dni domowych warsztatów wystarczy, żebyś przebudziła się z tego letargu. Wróciła do siebie i rozpoczęła obfity i twórczy taniec zasilany własną mocą. Nie jakieś tam ezo gadanie, nie tysiąc afirmacji, które kończą się na lodówce oklejonej pozytami M trzy, nomen omen pozytami. Tylko konkret. Jeden e-book i siedem filmów, po jednym na każdy rozdział, po jednym na każdy dzień. Możesz przerobić szybciej. Które wyciągną cię za włosy z tej bagiennej mgły. Bo w ten jeden tydzień zrozumiesz, gdzie i komu oddajesz paliwo. Nauczysz się zamykać kran emocjonalny, żeby nie lało się bez końca. Odzyskasz własny prąd. Twarz w lustrze przestanie być gasnącą żarówką. Zaczniesz transformować energię w przepływy. Relacje, pracę, pieniądze, życie z ogniem w oczach. I twoje konkluzje brzmią teraz jak kwantowe prawdy pytyjskie. Wiesz, od tej Pytii, kapłanki Apollina w Delfach. Pytia z mitologii greckiej.
Najsłynniejszej starożytnej wyroczni. Symbolicznie Pytia była ucieleśnieniem absolutnego głosu, boskiego głosu i kobiecego medium między światem ludzi a bogami. Często mówiła <laughs> językiem wieloznacznym, także niezależnie od wyniku wydarzeń przepowiednia zawsze się sprawdzała. Tylko kobieta potrafi. <laughs> Kobieta nie empatka. Żarciki na bok, bo ty teraz nawijasz. Oczywiście teraz, gdy już jesteś po kursie siedmiodniowym, zachęcam do tych warsztatów. Cena promocyjna do końca sierpnia, a więc nawijasz. Teraz, zupełnie innymi słowy, nowa ty. Jestem bankomatką tylko dla siebie i mam limit dzienny. Ratownik ratuje tylko wtedy, gdy sam ma tlen. Jestem matką, ale nie jestem służącą. Nie jestem twoją ładowarką. Kup sobie powerbanka. Tyle. Zostaw ślad węglowy, tu byłaś muszka C C, homofon. Wbij suba, wal dzwonka, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you, love you, baby.